Chciałbym Państwu przedstawić kilka zdań o raporcie, który mam okazję tworzyć, dotyczący przyszłości kin w Europie. Ten raport zakłada ogromne inwestycje w większości kin europejskich, których jest ponad trzydzieści tysięcy, które będą musiały przejść obligatoryjnie system zmiany z technologii analogowej, czyli taśm trzydziestopęciomilimetrowych na technologie cyfrowe. Powinno to pozwolić na to, że każdy film, który powstaje w Europie, a jest ich ponad tysiąc w każdym roku, będzie mógł być prezentowany w dowolnym kinie, w małej miejscowości w Polsce czy Rumunii, optymalnie we wszystkich wersjach językowych. Chodzi o to, aby promować różnorodność kulturową wśród mieszkańców Europy i udostępnić sztukę, jaką jest film, dla większości potencjalnych odbiorców. Drugim elementem tego raportu będzie edukacja filmowa. Chcemy, aby takie systemy obligatoryjnej edukacji filmowej mogły być w każdym z państw, aby praktycznie od, od przedszkolaka po, po studentów uwrażliwiać dzięki dyskusjom o filmie i, i w tym obszarze sztuki. Po trzecie, chcemy przygotować duże nakłady finansowe, które pozwolą na to, aby każde kino mogło przejść proces cyfryzacji i mam nadzieję, że w to także włączą się państwa członkowskie. Raport będzie mój prezentowany także w czasie festiwalu w Cannes i ogromnie liczę na to, że, że także wiele sugestii otrzymam właśnie w czasie festiwalu w Cannes. Raport będzie głosowany we wrześniu. Dziękuję.